Good morning, Kambodża. Z nowego mieszkanka. Już i jedziemy na siłkę wreszcie. Wczoraj nie byłem, no to trzeba dzisiaj niestety. Dzisiaj trzeba... O, chyba jacyś nowi lokatorzy z boku. Albo po prostu ich nie było i przyjechali, bo nie było nikogo parę dni. Także roślinki rosną, zobaczcie. Te pnącza różne, palemkę trochę przytrymowałem, także powinno być dobrze. Tylko tu się tak nosi, nie wiem czemu, ile tych wycieraczek jeszcze można na tego, się tak nosi ten piasek, bo gdyby tu były te płytki, to by było inaczej, a tu jest te wylewka, ten beton i to się ściera, nie wiadomo. Strasznie się nosi, ale dobra, trzeba będzie to przyjadę, to potem trzeba będzie to wytrzeć. Jadę robić klatkę. Dobra, pokażę wam drogę teraz z nowej chaty na moją starą siłownię, jak ona wygląda, nie? Czy daleko. Czyli z nowego mieszkania na starą siłownię, na tą najlepszą według mnie. Jedziemy. <coughs> Jest chyba nawet bliżej niż stamtąd na tamtą, wiecie. Jakieś skróty znalazłem. Najpierw jedziemy prosto. Wzdłuż kanału. O. Jest kanał taki z boku, nie wiem, ściekowy, no, płynie sobie. Smrodu jakiegoś takiego nie ma. Ale wpaść bym tam nie chciał. Cała tablica Mendelejewa to pewnie jest, o. No i zaraz będziemy na siłce, skróty. Skróty wzdłuż kanału.
No i zaraz po lewej stronie będzie siłka. No i już jesteśmy na siłeczce. Zobaczcie, jakie fajne skróty znalazłem. Najbliżej jak do tej pory mogło być. Także wszystko dobrze się składa. Jak na razie plusy, same plusy. Byle tak dalej. Dobra. Idziemy ćwiczyć. Dobra. Z siłowni to by to było na tyle, ale wiecie co? Coś widzę tutaj naprzeciwko siłowni. Nie wiem, to jest chyba hotel. Zobaczcie. To jest chyba hotel. Może by tam wbić? <laughs> Jak myślicie? Idziemy, idziemy. Postawię tam motorek zaraz i zobaczymy, co tam jest ciekawego. Zobaczcie, to jest jednak hotel. <laughs> To jest jednak hotel, słuchajcie. Dobra, idziemy. Koleżka powiedział, że mnie oprowadzi. This is the lobby, this is reception, right?
Yeah, I'm resident.
To tu macie figurkę, a powitanie. No dobra, idziemy zobaczyć.
And the restaurant over there here.
Restaurant is over there. O, i nawet basen widzę. Ale kurde. Ty, to w szoku byłem. Ja jestem po prostu w szoku, bo tyle razy, co ja tu na siłownię przyjeżdżałem i nie widziałem tego. Znaczy widziałem to, ale myślałem, że to jakaś jest, nie wiem, jakiś hostel czy coś takiego. Wiecie, nie? A tu zobaczcie. This is the restaurant.
We have staff. Service.
O, Tuesday. No i mamy basenik nawet, zobaczcie. Nie ma za dużo ludzi. Not too much customer now.
Yeah.
Not too much customer now.
We have a little bit.
Little bit.
Yes, a little bit because low season.
Because low season rain, <laughs> rain every day.
Yeah, I know.
We have swimming pool, we have bar.
O, jest swimming pool, zobaczcie.
Yeah. We have bartender.
Swimming pool. Jest barek.
For the swimming pool, we open 9 to 9.
Patrzcie, wy. Aha.
Yeah. And your restaurant, we open 6:30 to 9 to 10.
Aha. Every day.
Yeah, every day.
Ale zobaczcie, jak ładnie to wygląda tutaj. Są palemki, są leżaczki, takie skumulowane w takim, niby takim, ten hotelik taki malutki, butikowy, ale kurczę, i basen widzę, że głęboki jest.
The room totally we have 16 room.
Six,
16 room.
16 or 60?
16.
16.
Yes.
Aha, 16 pokoi, ale takie widać większe nawet, takie w miarę fajne.
1 6.
Aha, bo nie ma piętra żadnego, tylko to są parterowe, nie? Czyli tak jakby takie bungalowy, ale no. No patrzcie, no, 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 no. <laughs> Kolejna zagwozdka. Nic, tylko jeździć i szukać takich niepozornych wejść i mamy tam wszystko. Patrzcie, wszędzie jakieś te wtopią.
Before we had spa, but now we don't have spa.
Aha, okej. Maybe spa open come season, high season maybe.
Yeah, maybe we open it high season.
Yeah. This is 3 months, 3 months more or 4 months?
Maybe 2 months more.
2 months.
Yes, September we have.
Aha. Zobaczcie. No i co? Bardzo ładny hotelik. I this is it. This is everything. Outside is not more. This is only here, this area.
Yeah. Yeah, this area.
Aha, okej. No i patrzcie. O,
Yeah, bartender.
<laughs> barek też tak, no wyposażony. Ja bym tam z tyłu dał lustro, nie? Oczywiście. Ja bym tam lustro dał.
Where you from, Mo?
Me?
Yeah.
From Poland.
Oh, Poland.
Poland, Europe, you know?
Yeah. Yes, I know, I know.
You know where?
Yeah, I know.
<laughs> I tutaj słoniki zapraszają na obiadek. Jeden i drugi. Dobra. No dobra. Jedziemy dalej, bo zapomnę o tych jajkach. <laughs> Dobra. To pani. O, tu jest lustro z tyłu. Tu oczywiście w wodzie nie może zabraknąć kwiatków. I tak to wygląda. 16 pokoi. Ale pokoiki, słuchajcie, duża szyba, nie? Duże okno. Przed tym można sobie wyjść. Można sobie wyjść, tak jakby mini tarasik, balkonik, usiąść, foteliki też są mięciutkie. Posiedzieć. No kurczę, no czego tu potrzeba? Na jakiś wypad taki tygodniowy, dwutygodniowy? Nie ma dużo ludzi, no bo jest low season, nie? Tak jak słyszeliście. Także wszędzie w hotelach nie ma. Dobra, to by było na.
Yeah, we have happy hour every day.
You have visit card maybe?
Yeah?
Visit card?
Oh yeah, we have card.
Oh, I make photo for customer maybe.
Yeah, take picture.
<laughs> O.
O, zobaczcie, tak to wygląda, nie? Muszę pauzę zrobić. Czekajcie, z tyłu też coś jest. A, jeszcze zrobię, dobra, z tyłu też można sobie klatkę zrobić, nie? Dobra. Okunchiran.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Yeah, you can keep.
No i co? Nic z gruchy, nic z pietruchy zaczęło padać. Jak ja mam jechać teraz do domu? No nic, pojadę się, przebiorę i już, no. <laughs> Ale kupione wszystko. Jedziemy w deszczu. Łoboż. Nie no, chyba poczekam. Chyba trochę przeczekam to. Już kurde. To jest chwilowe. O! Już chmura urwała. Chmura się urwała, no to trzeba poczekać chwilę, nie? Urwanie chmury. Od razu wszystko przykrywają, nie? Żeby nie zmokło. Ale gwałtownie, tak natychmiast, nie? Ulewa. Wszystko kupiłem. Zabrakło 5 minut, żeby dojechać do chaty. No nic, poczekamy chwilę. Dobra, wydaje się, że największe zerwanie chmury minęło. Jadę do domu zawieźć te zakupy. I później jeszcze po ten kołek dla Anki metalowy i do niej tam to dokończyć ten hamak, kurde, żeby tylko nie padało więcej. Dobra, lecę. Dobra, zakupy zostawiłem. Palma ładnie w tym deszczu została zroszona. No, zaczyna, te liście ze spodu wychodzą już ładne takie. Trzeba będzie się nią bardziej zająć. Dobra, ja jadę do Anki. Kupiłem już te kołki i jadę do Anki dokończyć ten hamak, nie? Lecimy. Chodźcie ze mną do Anki. I przypominam, dajcie lajka, piszcie komentarze i subskrybujcie kanał, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, bo teraz już będziemy lecieć do 5000, nie? Subskrybentów. Także wspomożecie? Wspomożemy. <laughs> Jedziemy do Anki. Do ciotki. A i jeszcze jedno, na koniec filmików zawsze tam podaję taki QR kod, nie? Jakby ktoś chciał kupić mi kawkę, to będzie mi bardzo miło, nie? QR kod wystarczy zatrzymać pauzę, czy tam w telewizorze Gdzie oglądacie, nie? I wystarczy zrobić zdjęcie, ten QR kod i tam wyskoczy wam od razu link, nie? I można w ten sposób wspomóc kanał Waldiego, nie? Także z góry dziękuję za kawkę. Lecimy. Dobra, przyjechałem do cioci. Ona miała rowerek przestawić. Czemu nie przestawiła rowerka? Dobra, idziemy. Czy ja mam coś z bagażnika zabrać jeszcze? Zaraz. Nie, nie, wszystko mam w plecaku, dobra. Ale te piękne, piękne te palmy są bambusowe. Coś pięknego, nie? Zobaczcie, jeszcze raz z bliska pokażę te rajski kwiat, jak kwitnie, patrzcie. Coś wspaniałego. Teraz deszcz podleje, nie? To już w ogóle pseudobananowiec, nie? Bardzo. O, juka już dosięgnęła do sufitu, trzeba przyciąć. Ja miałem taką gdzieś w domu, ale ja wiem, 40 centymetrów, nie? Zobaczcie, jakie to rośnie duże. Szok. I słonik jest nawet ukryty. A to jest chyba... Czy to jest papaja, czy to było, nie pamiętam już, to charakterystyczne, nie? To drzewko. No dobra, mniejsza o to. A tu mamy palmę lisi ogon. Ale młoda jeszcze jest, jeszcze cieniutki ten pień. Dobra, lecimy do ciotki. Na górę. Trzeba się wspiąć teraz, to jest drugie piętro.
Daj mi się ubrać.
<laughs> Dobra, czekamy, bo ciocia musi się ubrać, widzicie, nie? Wstydzi się. A tu takie mamy, widzicie. Przedpokój, o, tam się można nawet położyć. Widoki. Widoki. W każdym bądź razie światła. Światła tutaj nie brakuje, nie? Tylko nieszczelne te drzwi wszystkie się widać rozsychają. I za słabo impregnują, nie? Z tej strony też zobaczcie jeszcze raz. Nie wiem, czy to kiedyś pokazywałem. Tu fajnie między tymi domkami te palmy. To są piękne palmy. Niektóre są takie fajne, takie urokliwe, że takie klimatyczne, nie? Dodają bardzo dużo. No. Czekamy, aż ta ciotka, czy czajnik to robi? Takie ma tu wejście, o. Siemanko.
Siemanko.
A mówicie, jak tam ciocia, co tam z ciocią? No proszę. Kwitnąco. <laughs> Co tam z ciocią? No ciocia bardziej kwitnąco ode mnie wygląda, no także wiecie, nie macie się co o nią martwić, bo jeszcze na dodatek były mąż przychodzi i remontuje chatę, nie? No to lepszego układu nie można mieć, nie? Dobra, zabieramy się za wiercenie. Zrób kawę chociaż, za to wtedy. I połowę za paliwo, nie? Oddasz, nie? <laughs> Dobra, na razie. Koniec żartu. No i dobra, wygląda na to, Że ciocia się będzie bujała. <laughs> Buju, buju, tak udało się powiesić hamaczek na balkonie, nie? Ciekawe, czy to wytrzyma, czy mur się nie wyrwie z muru. O, buja się. No buja się, no, o. Czego więcej potrzeba do szczęścia, no.
Niczego, już teraz niczego.
No, także widzicie, jaka ciocia jest szczęśliwa, no. Czego jej brakuje, no niczego, tylko kogoś tam do pomocy, żeby bujał huśtawkę.
No właśnie.
A ja piję kawę za to, no. A może bigosiku trochę zjem jeszcze?
Nie mam chleba.
Co?
Chleb jest zamrożony.
To nic, na patelnię go weź, odsmaż i zjem jeszcze bigosiku za to, no. Widzisz?
Za to mi ledy zamontujesz jeszcze.
Dobra, no. A później ty mi mango kupi. <laughs> To jeszcze się dźwignąć trzeba, nie? <laughs> No dobra, ciekawe, ja się nie kładę lepiej, nie?
Nie, lepiej się nie kładź.
Lepiej nie, ja stówką, nie no, stówki już nie ważę, już chciałem powiedzieć, że ważę 120, a tu 9 dych, kurde.
Bo będziesz miał robotę. No ja 58 dzisiaj rano się ważyłam.
No.
58.
Dobra.
Wytarłeś?
Tak. Trzeba zabrać narzędzia, wypić kawkę i zjeść bidzisz za to, no. Wisi hamaczek, wisi, no. Linki akurat skupiłem tyle, że starczy. Nawet jakby co, to na pojedynczej też przecież można. Ale ta palemka, zobaczcie jak Livingstonia. Palmy w doniczkach, znaczy nie tylko w doniczkach, mają to do siebie, że tak. Niektóre, te cieniutkie takie, to one idą do góry od razu, ale niektóre palmy, większość z palm najpierw nie idzie do góry, nie? Ona najpierw buduje pień, szerszy, szerszy. Jak osiągnie swoją wielkość pnia, który naturalnie ma palma, to dopiero wtedy idzie do góry, nie? Dopiero najpierw zaczyna budować w szerokość pień. I widzę, że dawno nie widziałem tej palmy, widzę, że ona zaczyna budować szerokość, nie? Ale ładna jest, nie choruje. W przeciwieństwie do tej mojej. Tam mojej coś tam było, może ktoś tam jakiś pies nasikał albo coś, bo stała na zewnątrz. Ale zajmiemy się teraz i moją palemką. Dobra, biorę się za tą kawę.
Słuchajcie, no pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wbijajcie na kanał, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, bo to jest ważne dla Waldka, tak? Na kanał Waldi w Azji. U mnie wszystko w porządku, jak widzicie. I pozdrawiam jeszcze raz z Kambodży.
Dobra. O, ja też pozdrawiam. Do następnego. Elo.
I ci wodę
Dobra, wszystko zrobione. Ja lecę składać odcinek następny, bo nie ma czasu, kurde. Czas tak szybko leci, że szok, nie? To na razie, nie? Do następnego.
Do zobaczenia.
No właśnie, bo jeszcze ledy jakieś chce, ta ciocia wymyśliła, nie? Także dobra.
Jest kolejne zlecenie.
Zlecenie, no. Tylko mango kup, nie? Wtedy. I kawę z mlekiem. Na razie lecimy. Jeszcze coś ciotka wymyśliła. Kurde, zaraz zejdzie. Od roweru coś trzeba odczepić, no. Bo ma długie paznokcie i nie da rady, no.
O matko kochany. Nie wiem, trzeba będzie chyba brać hajs za te usługi, nie? No co to, że była żona, to nie znaczy, że nie ma nic za darmo dziś. <laughs> Jeszcze za paliwo połowę, nie? <laughs> Dobra, bo hejterzy zjedzą. Zobaczymy, co ona tu wymyśliła. Co tam odczepić? No ale powiem wam, że te palmy, tak, te jakbym miał swój ogródek, to bym te na bank zasadził. Świetne, świetne palmy, nie? Betel nut palm. Zobaczcie, jaki mają ładny pień. Takie te słoje, nie? Każdy słój po straconym liściu. Ale fajne, bo nie, one dużo miejsca nie zajmują, mają pędzelek taki nie dosyć duży i tak naprawdę można je wkomponować w jakieś małe pomieszczenie, w jakiś mały ogródek. No przepiękne są te palmy, nie? Zawsze mi się te podobały, jeszcze ta zieleń soczysta. No i oczywiście gdzieniegdzie bananek, o, tak jak tu. Bananek sobie rośnie, a z boku szczepka, nie? Czyli jak ten zacznie kwitnąć, wytworzą się owoce, banany zostaną ścięte, zerwane, to on zacznie obumierać i kolejna szczepka zacznie rosnąć. Ładnie to tu mają też tak zrobione w miarę. Tutaj trochę tej zieleni dookoła. Ja tylko zszedłem już, następna sukienka, zobaczcie, nie? No będziecie mnie się pytać coś ciocią, no widzicie coś ciocią, no co tutaj trzeba zrobić? A sukienka pod kolor roweru teraz.
Odepnij tą lampkę.
Co tam się dzieje?
Nie wiem, odepnij mi tą lampkę. To jest taka gumka, wiesz, że nie mam tego jak...
Pokaż, poczekaj, poczekaj.
A cicho, mam sposób, okej.
No,
Bo ostatnio chciałam to zrobić i było ciemno, nie wiedziałam jak.
to jest tylko gumka, no. Ale rowerek to zostawiaj tu, rzeczywiście. Czy z tej bramy też i tak się nie otwiera do końca przecież, nie?
Nie no, otwierają do końca, jak samochodem wjeżdżają, to otwierają.
Nawet jak... A jak samochodem, no to tu nawet, o, tu tak. Tu możesz postawić.
Ale ci nie wyjadą.
Tu wyjadą, no jak? Tak jak ja motor, tylko bardziej tak pod skosem, no. Wyjadą, wyjadą. No widzisz, tutaj ma plantekę, nie? Wiesz, pod gołym niebem to ten, no rowerek lepiej niech stoi tak, no.
To mi zaczyna rdzewieć, wiesz?
No. Albo go tu stawiaj. Albo go po prostu tu stawiaj, o, w ten sposób. Niech jest oparty tu i o ten. I tu będzie zawsze miejsce, a tu już masz, no. Także tu go stawiaj, ten rowerek. Dobra, ja jadę w końcu na obiad.
No na takim skuterze ja bym się pewniej czuła.
Na razie.
No.
Dobra, jedziemy. Można jechać, dobry uczynek zrobiony. Można jechać do domu. Film składać.
Hanya rumpang kai bika kang on menai ben tha. Hej, Waldi, Waldi, w Azji, Śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.